Cześć, do niedawna naprawdę duże smartfony były nazywane phabletami, czyli połączeniem telefonu i tabletu. Ta kategoria się zatarła, dlatego że teraz wszystkie telefony są naprawdę duże, ale tak czy siak spośród tych naprawdę dużych możecie znaleźć jeszcze większe. Jednym z takich telefonów jest L G Stylus dwa i ja dzisiaj się właśnie nim zajmuję, w co warto wiedzieć. Zerknijmy, jakie są najważniejsze cechy Stylusa dwa. Po pierwsze właśnie stylus, czyli rysik schowany w obudowie na górze. On jest wykonany z metalu i dość cienki. Po jego wyciągnięciu pojawia się dedykowane menu. Dzięki niemu można wpisywać notatki w oknie pop-up, rysować na zrzutach ekranu, można także zrobić zdjęcie jakiemuś obiektowi, na przykład kartce papieru z jakimiś zapiskami, a potem poprawić jej kształt. Świetna jest także funkcja pisania na zablokowanym ekranie. Dzięki temu można sobie coś na szybko zanotować, żeby nie zapomnieć, choć zwracam uwagę, że tę opcję trzeba włączyć sobie samemu, na start jest zdeaktywowana. Po drugie, ekran telefonu ma pięć i siedem dziesiątych cala, jest naprawdę duży. Oczywiście to sprawdza się, kiedy chcecie oglądać filmy czy przeglądać strony internetowe, ale na szczęście da się ten duży obszar roboczy wykorzystać także do używania dwóch aplikacji naraz. Albo dzieląc go na dwie części, albo otwierając kolejne programy w oknie pop-up. To w wielu sytuacjach ułatwia pracę z telefonem. Jeśli jednak uznacie, że ciężko sięgnąć do czegoś jedną dłonią, możecie przeciągnąć po klawiszach domowych i interfejs wyraźnie się zmniejszy. Po trzecie, ciekawostką w telefonie jest obsługa technologii D A B plus, która pozwala na odbieranie stacji radiowych w formie cyfrowej, czyli w znacznie lepszej niż standardowej jakości. W Polsce w ten sposób nadaje na przykład Polskie Radio, w związku z tym można słuchać muzyki albo informacji bez trzasków czy przerw. L G Stylus dwa ma jednak dość podstawowy procesor, a ekran, mimo że jest duży, nie zachwyca jakością odwzorowania barw, one mogły być znacznie bardziej nasycone. Natomiast z drugiej strony kontruje również dobrym aparatem fotograficznym i świetną baterią, na dodatek ona jest wymienna, co jest rzadko spotykane w obecnie sprzedawanych smartfonach. Jeśli chcecie kupić L G Stylusa dwa, mogę Wam taki zakup polecić, zajrzyjcie na stronę play kropka p l. Trzymajcie się, cześć!